Wojciech Szczerba, witam Państwa w programie Stacja Kultura. Dziś zapraszamy Państwa na eliminacje miejskie konkursu recytatorskiego.
Ludzie, cienie, dobro, zło, niebo, piekło. Wszystko to tylko etykietki, nic więcej. Ludzie sami stworzyli te przeciwieństwa. Natura nawet ich nie dostrzegała. W naturze nawet życie i śmierć nie są przeciwieństwami. Po prostu jedno stawało się przedłużeniem drugiego. Jedyne, co przychodziło mi do głowy, to zaufać instynktowi. Ludzkie prawa, prawa moralne, prawa religijne. One wszystkie wydawały mi się sztuczne i proste, prawie dziecinne. Czułam w sercu sens poszukiwania dobra. Często niewiele większy niż zwyczajne pragnienie, ale musiałam w niego wierzyć. Być może przestępcy wojenni albo ludobójcy odnosili się do tych samych granic. Znajdowali zachętę, której potrzebowali, aby dalej iść obraną drogą. Skąd miałam wiedzieć, że się od nich różnią? Od tych myśli bolała mnie głowa. Ale wiedziałam, że nie mogę się ich pozbyć. Czułam ich bliskość. Czułam, że jeśli je złapię i nie wypuszczę, będę mogła się ich pozbyć. Wywlec je z mojego podstępnego mózgu. To była pewność. Znani mi ludzie, którzy snuli brutalne myśli i robili brutalne rzeczy. Rasiści, seksiści, bigoci. Najwyraźniej nigdy nie wątpili w siebie. Zawsze byli pewni swoich racji. Pani Olsen, która pakowała uczniów do szkolnej kozy częściej niż reszta grona nauczycielskiego razem wzięta i ciągle narzekała na standardy naszej szkoły i brak dyscypliny wśród tych uczniów. Pan Ruth, który nigdy nie zatrudnił pracownika na dłużej niż 6 tygodni, a w ciągu 2 lat zwolnił 14, bo wszyscy byli leniwi, głupi albo bezczelni.
Państwo Nelson, którzy wywozili syna 5 kilometrów od domu, aby ukarać go za jakieś przewinienie. Wyrzucali go z samochodu i kazali wracać piechotą. A potem wypędzili go na dobre, kiedy miał 17 lat i znaleźli u niego strzykawki. Ci wszyscy ludzie wydawali mi się paskudni.
Są ważne dlatego, że po prostu możemy przedstawić swoje umiejętności w ten sposób, oglądnąć osoby, które recytują albo przedstawiają poezję śpiewaną, która też ładnie wygląda.
Na wiersz? To dobrze, mówię, zostań, pogadamy. Musisz mi więcej o sobie powiedzieć. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Ach, o to chodzi, mówię. To ciekawe, od dawna już te sprawy leżą mi na sercu, ale żeby wiersz o nich, nie, na pewno nie. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Tak ci się tylko zdaje, odpowiadam. Przeceniasz moje siły i zdolności. Nawet bym nie wiedziała, od czego mam zacząć. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Niech ci będzie, spróbuję, skoro się upierasz. Ale z góry uprzedzam, co z tego wyniknie. Napiszę, przedrę i wrzucę do kosza. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Masz rację, mówię. Są przecież inni poeci. Niektórzy zrobią to lepiej ode mnie. Mogę ci podać nazwiska, adresy. Na co on szeptem kilka słów na ucho. Tak, naturalnie. Będę im zazdrościć. My sobie zazdrościmy nawet wierszy słabych. A ten chyba powinien, chyba musi mieć. Na co on szeptem kilka słów na ucho. No właśnie, mieć te cechy, które wyliczyłeś. Więc lepiej zmieńmy temat. Napijesz się kawy? No co on westchnął tylko i zaczął znikać. I znikł.
Przygotowałem wiersz Wandy Chotomskiej Autoportret, który opowiadał, że gdy nadchodzi wiosna, to skrzydła zaczynają rosnąć u ramion.
Matejką to ja nie jestem. Malować nie potrafię. I bardzo kiepsko, niestety, wychodzą mi fotografie. Choć pstrykam z wielkim zapałem i zawsze pękają klisze. Więc może lepiej będzie, jak ja się nie sfotografuję i nie namaluję, tylko po prostu opiszę. Szatynka, oczy piwne, 7 piegów na nosie, 1,62 m wzrostu, waga 58. Znaki szczególne. W zimie nie mam szczególnych znamion, ale gdy nadchodzi wiosna, skrzydła rosną u ramion. Chociaż jestem dorosła, to aż trudno mi przyznać, że dorośli nie mają zrozumienia dla skrzydeł.
Trudna sprawa, naprawdę. Człowiek jedzie tramwajem. Człowiekowi spod palta trochę skrzydło wystaje. I już komuś zawadza, i już komuś przeszkadza. Już mi mandatem grożą, już wołają. Gdzie władza? Niech nam pani przed nosem tak skrzydłami nie macha, bo te skrzydła nikomu niepotrzebne są na nic. Więc uciekam do dzieci, tak jak do was na przykład. Jak się macie, kochani? Przyleciałam na skrzydłach.
W tym chyba pierwszy raz, ale już jak byłam młodsza, to brałam też udział w różnych konkursach w podstawówce, w przedszkolu.
Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Pchła szachrajka myśli sobie: tu nic więcej nie przeskrobię. Tutaj każdy mnie obmawia. Trudno, jadę do Wrocławia. Pomyślała i po cichu zdjęła kufry swe ze strychu. Spakowała wszystkie stroje, ulubione szmatki swoje, rękawiczki purpurowe i trzewiczki atłasowe. A nazajutrz, bardzo wcześnie, gdy dom tonął jeszcze we śnie, po cichutku się ubrała i na dworzec pojechała. W poczekalni pierwszej klasy pchła wyjęła swe zapasy. Zjadła bułki ze 2 deka i popiła szklanką mleka. W kąt wtuliła się i czeka. Poczekała do obiadu, a pociągu ani śladu. Tłum tymczasem ciągle wzrasta. Nowi ludzie ciągną z miasta z walizkami, z tobołkami, z dziećmi, z psami, z kanarkami. Och, jak tłoczno, uff, jak ciasno. Trudno znaleźć nogę własną. A tu nowa fala pcha się w poczekalni i przy kasie i w kolei się ustawia. Wszyscy jadą do Wrocławia. Nawet pchła, choć taka mała, tak niewiele miejsca miała, że na jednej nóżce stała. Gdy już czas był na kolację, pociąg wtoczył się na stację. Tłum się rzucił jak szalony, biegli ludzie przez peron z walizkami, z tobołkami, z dziećmi, z psami, z kanarkami. Do wagonów się tłoczyli, krzycząc, sapiąc i po chwili pełny był już każdy przedział. Jeden człowiek na drugim siedział. Kto chciał jechać, choć był w strachu, stał na stopniu lub na dachu, albo pchając się nie gorzej, szukał miejsca na buforze. Pchła szachrajka była mała, między ludzi się wmieszała. Przepychała się wytrwale, aż znalazła się w przedziale. Na kuferku w kącie siadła i kanapkę z serem zjadła. Popychano ją bez przerwy, a że pchła ma słabe nerwy, więc zgnieciona i ściśnięta ocierała z łez oczęta. Wreszcie przyszedł maszynista. Puścił parę i zaświstał, z kolegami porozmawiał, po czym ruszył do Wrocławia. Jedzie pociąg, jedzie, jedzie, ludzie tłoczą się jak śledzie. Z parowozu para bucha, a dokoła ciemność głucha.
Choć jest duszno i gorąco, śpią podróżni na stojąco. Chrapią, sapią, jak najęci. Tylko pchłę ta nędza smęci. Tylko pchła jest nie w humorze, bo bez Jaśka spać nie może. Pociąg stanął. Co to? Kalisz. A pchła myśli już, a zalisz. Mam się gnieść wśród tylu osób. Wiem, co zrobię. Mam już sposób. I choć duża nie urosła, naraz wielki krzyk podniosła, naśladując konduktora: „Wrocław, Wrocław, komu pora? Proszę państwa, kto wysiada, niech wysiada i nie gada. Mamy postój bardzo krótki. Postój krótki, 3 minutki”. Ludzie ze snu przebudzeni wyskakują jak szaleni, skaczą drzwiami i oknami, z dziećmi, z psami, z kanarkami. A po chwili pociąg ruszył. Pchła się cieszy z całej duszy, sama jedna pozostała, przedział duży, a pchła mała. Więc wygodnie się rozsiadła i babeczkę z kremem zjadła. Wkrótce z dumną miną pawia zajechała do Wrocławia.
W eliminacjach miejskich wzięło udział 26 uczestników. Siedem osób reprezentowało kategorię poezja śpiewana. Poziom był bardzo wyrównany. Mam nadzieję, że werdykt nie zniechęcił naszych konkursowiczów. Wierzę w to, że za rok spotkamy się ponownie i będzie jeszcze piękniej, jeszcze bardziej wzruszająco.
Miejcie nadzieję, nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera.
Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pyska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć swego stanowiska. Miejcie odwagę i nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama i niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz tę, co sama niezdobytym wałem Losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią. Przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochajcie w skargach i nie przeczą niewieściom. Mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Kochajcie w skargach i nie przeczą niewieściom. Mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by w skraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by w skraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Miejcie nadzieję, nie tę lichomarną, serce zblujały wątły kwiat umiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy bohatera. Lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń duszy bohatera.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Zapraszamy Państwa już za tydzień.